Dzisiaj kontynuujemy testy sprzętu, tym razem w warunkach polowych. No siema. Dzisiaj postanowiłem wyjść sobie na spacer i ogarnąć kilka rzeczy, jak na przykład odebranie swojego roweru z serwisu, bo trzeba mu było zrobić przegląd, taki na wiosnę, żeby nie urwały się pedały albo żeby łańcuch ci nie spadł w trakcie jazdy, czy żeby hamulce zadziałały, więc właśnie idę to zrobić. I postanowiłem sprawdzić, jak mój nowy sprzęt do nagrywania będzie działał w warunkach bojowych z nieco mniejszym mikrofonem, który teoretycznie powinien wszystko bardzo dobrze wyłapywać. Plus dodatkowo do tego wszystkiego jest selfie stick, który właśnie teraz, to znaczy nie widzicie go, ale na nim trzymam swojego GoPro. Więc trochę wieje tutaj dookoła, więc zastanawiam się, jak to wszystko będzie nagrane i jak to wszystko wyjdzie. Więc możecie sobie mniej lub bardziej zobaczyć moją okolicę w tle. Nie dokładnie tam, gdzie mieszkam, ale stosunkowo blisko, więc myślę, że fajny tour po zapyziałej Łodzi, co w ogóle jest mega <laughs> zabawne. To miasto jest miastem pełnym skrajności, bo są osiedla, które są całkiem fajne i są osiedla, które wyglądają, jakby parę dni wcześniej pieprznęła w nie bomba atomowa. Co, biorąc pod uwagę obecną sytuację geopolityczną, może w gruncie rzeczy całkiem szybko nastąpić. Więc ja sobie idę na spacer. A, w ogóle nagrałem wczoraj, to znaczy napisałem wczoraj scenariusz i dzisiaj tuż przed tym wyjściem skończyłem nagrania lektorskie do swojego filmu. Więc zmontuję go prawdopodobnie wieczorem. No i jutro o godzinie 12 będziecie mogli sobie go spokojnie obejrzeć. Jezu, tracę oddech, a dzisiaj jest w sumie bardzo ciepło. Dobra, życzę wam miłej soboty, to znaczy właściwie miłej niedzieli, bo wy to zawsze oglądacie wieczorem. Ja idę sobie spacerować, robić swoje rzeczy. Zatem to tyle ode mnie w tą słoneczną sobotę. Do następnego. Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.